I'ma end up in the ground. If a phone I don't want your hold, don't want your back, it's like a rose. If a phone I don't want your hold, don't want your back, it's like a rose. Say you'll be mine. Ink on the line and they own it. Try to control it. No time to figure out.
Witamy serdecznie w ten piękny wieczór. Warunki do gry w piłkę są wprost wymarzone. Nadchodzące spotkanie komentować będą Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Przed nami reprezentacyjny mecz towarzyski. Liczymy tutaj na ciekawą, odważną grę z obu stron, a także na trochę eksperymentów taktycznych. Przyznam, że nie mogę się już doczekać tego spotkania.
To będzie ekscytujące półtorej godziny, taką mamy nadzieję my i parę tysięcy widzów.
Stracili teraz piłkę. De Jong. Wijnaldum. Dobre podanie minęło linię obrony. De Jong. Jak rozwinie się ta akcja? Ten strzał może im dać prowadzenie. Fan i gol! Piłka w siatce! Lepiej nie mogli zacząć tego spotkania. Jeszcze się dobrze nie rozgrzali, a już prowadzą.
Patrzymy raz jeszcze na tę powtórkę, zastanawiając się, czy bramkarz mógł zrobić coś lepiej. Moim zdaniem na pewno. Wszyscy trenerzy świata uczą, żeby wybijać piłkę w bok, poza zasięg rywali. Tutaj trafiła wprost pod nogi przeciwnika, który skwapliwie to wykorzystał.
Popatrzmy na rezultat 1-0. Norman. Ødegaard z piłką. Piłka wędruje jak po sznurku. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Nic im nie wyszło z tego ataku.
Memphis Depay. De Jong z piłką. Wijnaldum. Krąży piłka od zawodnika do zawodnika. Chcą być jak najdłużej przy piłce. Haaland. Elyounoussi. Dobra pozycja do oddania strzału. Zablokował dośrodkowanie. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. No, może teraz. Haaland. No i strata piłki. Wout Weghorst. Memphis Depay. Przy piłce De Jong. Memphis Depay. Wijnaldum. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków. Zobaczmy powtórkę, ależ ich rozklepali z pierwszej piłki. Z takiej odległości strzał musiał być mierzony, wykalkulowany. Tak to właśnie zrobił. W rezultacie mamy piękną bramkę.
No i mamy drugą bramkę. Drugi zespół ciągle bez gola, ale to jeszcze nie koniec. Norman. Strata i przy piłce rywale. Zagęścili środek i odebrali piłkę. Aleksander Sorloth. Zobaczmy, co zrobi. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. De Jong z piłką. Przy piłce De Jong.
Marten Deron. Górą teraz ładnie. Powoli konstruują akcję, uważają, żeby nie stracić piłki. Memphis ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Gwizdek, rzut wolny. Sędzia upomina gracza.
A mogła być kartka, lepiej niech uważa.
Piłka ląduje w bramce. Pressing rywali nie zrobił na nim wrażenia. Minął świetnie i umieścił piłkę w bramce.
I mamy powtórkę, ależ to zacentrował. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Spójrzmy na to z innego kąta. Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans. Svensson. Martin Ødegaard. Haaland. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Blisko pole karne. Przerwał groźną akcję, ale niezgodnie z przepisami. Pewnie będzie kartka. I sędzia sięgnął po żółtą kartkę dla obrońcy.
Ten faul kwalifikował się nawet na czerwoną. Ciekawie się to zapowiada. Do bramki niedaleko, golkiper ustawia mur. Może być naprawdę groźnie.
Wijnaldum. Przechwyt, ale nie opanował. Elyounoussi. Aleksander Sorloth. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Ależ dobra okazja! Świetnie, brawa dla bramkarza. I będziemy mieli rzut rożny. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Martin Ødegaard. Nie ma dośrodkowania, dobra interwencja. No niby mecz towarzyski, a oni litości dla rywali nie mają zupełnie.
Zapraszam Państwa na drugą połowę meczu. Wijnaldum. Depay teraz. Spójrzmy na to podanie. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Ma sporo możliwości. I teraz Memphis Depay. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. De Jong. Będzie chyba podawał. Wout Weghorst. Czy celnie teraz dośrodkuje? Van de Beek. De Jong. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Jest okazja, by uderzyć. Dobra interwencja, blokuje centrę. Dał się oszukać. No, może coś z tego będzie? Ciekawe, jak to rozwiąże. De Jong. Próbują uśpić czujność rywali, klepiąc piłkę bez końca między sobą. De Jong. Może dośrodkować. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Do zakończenia spotkania pozostaje 30 minut. Van de Beek. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach.
Możemy jeszcze raz obejrzeć tę akcję. Co znaczy naprawdę dobre dośrodkowanie? No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Martin Ødegaard. No, ciekaw jestem, jak zawodnicy poradzą sobie z pressingiem.
To dosyć często widziane posunięcie trenerskie, więc chyba wiedzą, co robią. Na pewno pomoże drużynie w obronie.
Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. Udane podanie górą to może zagrozić bramce. Ważny ten odbiór, na razie zagrożenie zażegnane. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Do końca meczu pozostaje jeszcze 20 minut. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Goście kompletnie zdeklasowali przeciwnika, prawda, Jacku? Nieudany wślizg, powinna być za to kartka. Wyraźne przesłanie sędziego. Nie pozwolę na taką grę.
Daje żółtą kartkę, ale gracz nie protestuje.
Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul. Ach, nie tym razem, było blisko.
Prawda, ładnie uderzył głową, trochę dokładniej, a cieszyłby się z bramki, ale i tak należą się pochwały za decyzję.
Świetne teraz zagranie. Może spróbować szczęścia. Strzał został zablokowany. Może coś z tego będzie. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Nic nie zmienia się w tym spotkaniu od dłuższego czasu. Bardzo jednostronny mecz, no i myślę, wiadomo, kto będzie zwycięzcą. Van de Beek. Czy zdecyduje się na wrzutkę? Ach, fantastycznie z woleja. Piękna interwencja. Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Przytomna interwencja obrońcy ratuje zespół z niemałych opałów. Jest spalony, minimalny, dobrze wychwycili to sędziowie. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Zostawił za sobą trochę boiska. Bardzo dobry odbiór. Robi się niebezpiecznie. Elyounoussi.
Świetnie zblokował. Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy, to była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Ależ teraz luka na skrzydle. Jest okazja! Nie ma gola, piłka odbita od poprzeczki, wraca do gry. Ostatni gwizdek, sędzia kończy to spotkanie.